Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie, witam Was Hanys z Kambodży. Moi drodzy, dziś biwakowo zapraszam serdecznie wszystkich, którzy chcą przyjechać na wycieczkę do mnie, którzy chcą się czegoś dowiedzieć o wycieczkach, którzy chcą się czegoś dowiedzieć o Kambodży, na live'a dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści mojej, czyli waszej godzinie piątej trzydzieści, siedemnasta trzydzieści. siedemnasta trzydzieści zaczynamy. To jest na kanale Hanys w Kambodży. Live odbędzie się, będzie trwał godzina. Na live można wpłacać na wsparcie mojego kanału przez Tipla. To będzie wyświetlany link. Kto będzie chciał, zapraszam serdecznie. I oczywiście później robimy live'a na kanale Poszkodowani przez Piotra Dmochowicza Żurawińskiego i ten live potrwał nie wiem ile godzin dzisiaj, ponieważ dzisiaj od rana mam dobry humor, mimo że leje, padze deszcz. Jestem dzisiaj dość daleko od domu, bracia zostali, myśmy wyjechali i po prostu jadymy z koksem. Czemu nie roz może być inaczej? Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na live'a za pół godzinki, kochani.